Pokaż twarz od razu. Pokaż twarz. Pokaż.
Z lewicy czy z prawicy?
Po, pokaż twarz. Pokaż.
A jest zespół antykonfliktowy.
Sąd powiedział, powiedziałem. Dwa miesiące ma pan prezydentury. To nie jest pan w stanie wprowadzić tego. A to co, zamierza pan dalej być w polityce?
A kto powiedział, że nie? Kurczę, no panie redaktorze, muszę się przyznać, że jako taki nastoletni chłopak yy, jeszcze w latach osiemdziesiątych sam bywałem na stadionie w Krakowie, tam na, na bardziej, na, na stadionie Krakowi, tam na, bar, na najbardziej takim ognistym sektorze.
Neofaszole i kibole, a także pisowski motłoch to trzy grupy społeczne, jakie wczoraj starły się w Warszawie i aż ciężko uwierzyć na jednym marszu. Słynny neofaszol z Poznania z wyrokami i zarzutami na koncie przyjechał w faszolskiej koszulce na marsz Nawrockiego po to, by flagą ponaparzać się ze zwolennikami partii, na jaką też ten namawia, by również oddać swój głos. Na tym samym marszu, ale nieco obok pojawili się inni prowokatorzy, wysłani przez PiS na marsz Rafała Trzaskowskiego. Udowodnili, że telefon komórkowy niekoniecznie musi służyć jedynie do wykręcania numerów. Może być także obuchem na głowę demokratów. Nie zawiodła także babcia Kasia, która niestrudzenie pojawiła się na rondzie de Gaulle'a z flagą i kilkoma tabliczkami, która przypominała pisowcom, gdzie jest ich miejsce. No to na koniec takiej błazenady Duda nie zapewnił nam od dawna. Dziś na antenie Radia Z pokazał, że książka o tytule Debil pisana przez Aleksandrę Sarnę w pełni odzwierciedla no, poczucie estetyki, jakim Polacy mogą go obdarzyć. Duda stwierdził, że ma dwa miesiące i być może załatwi tańszy P I T dla i C I T dla rodzin wielodzietnych, bo te od lat tracą pieniądze. Powiedział także, że nie ma zamiaru rezygnować z polityki, ale zrobił coś także komicznego, a przy okazji strasznego. Trywializuje udział w ustawkach Nawrockiego, nazywając to młodzieńczymi wybrykami i samemu chwaląc się, że brał udział w podobnych ekscesach w latach osiemdziesiątych na Stadionie Cracovii. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa w poniedziałek i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na początek, jak zwykle, gorąca prośba do Państwa, to by kliknąć łapkę w górę, także o to, by napisać komentarz. Zapraszam też Państwa na nasz sklep internetowy, sklep antyprawak kropka p l, gdzie można zaopatrzyć się w projektowane i produkowane przez nas t-shirty i bluzy. Dla niej i dla niego wszak cały zysk z naszego sklepu inwestujemy w rozwój kanału checkpress kropka p l, a także naszego portalu informacyjnego, a więc jeżeli chcą Państwo wiedzieć, jak dorzucić swoją cegiełkę do naszego projektu, to właśnie ten sposób. Antyprawak kropka p l, gorąco zapraszamy. A my startujemy od podsumowania tego, co wczoraj działo się w Warszawie. Pewnie Państwo nasz program na żywo Śledziliście, Mariusz Gzyl, także Anastazja byli wczoraj w Warszawie na dwóch manifestacjach po to, by nagrywać to, co dzieje się za kulisami. Dlaczego? Ano właśnie po to, by odkłamywać pisowską propagandę, której ma wynikać, że oczywiście marsz PiSu był największy, było tam niemal milion ludzi i nie doszło do żadnych incydentów. A było wręcz przeciwnie, bo jak podaje stołeczna policja, to w marszu demokratów, czyli Rafała Trzaskowskiego, udział wzięło około pół miliona osób. Dla porównania, na marszu pisowców liczby te plasowały się na poziomie od siedemdziesięciu do stu trzydziestu tysięcy w różnych godzinach trwania tej pisowskiej hucpy, dwukrotnie krótszej niż marsz Trzaskowskiego. Ale skupmy się na motłochu. Pewnie Państwo znów powiecie, panie Adamie, nad wyraz to słowo. No nie do końca, bo spójrzcie sami, kto zawitał z Poznania na warszawskiej Starówce. Ważny kontekst, ten pan Faszol to osoba skazywana wielokrotnie wyrokami e, przez sądy karne w Polsce. E, to neofaszol potwierdził również sąd, to także osoba, która ma w drodze kolejne zarzuty za tego typu tożsame, nawet częściej bardziej eskalujące wybryki na terenie miasta Poznań, Wielkopolsce. Osoba dobrze znana także pisowcom, jednak co mnie najbardziej śmieszy i żenuje. Zauważcie Państwo, że nawet ci skrajni neofaszole namawiają, by głosować na Karola Nawrockiego. I choć mają wspólne postulaty z innymi pisowcami, okazuje się, że te pięcia, tarcia na linii pewne, pewne grupy, odłamy tego elektoratu są na tyle spore, że jak na prawdziwych patriotów przystało wykorzystywanie flagi jako pałki teleskopowej jest u nich czymś jak najbardziej na miejscu. Nie widzą w tym nic drożnego, by nadal nazywać siebie patriotami, choć dewastują, wydaje się, powinno tak być, dla wszystkich święte i ważne symbole. Co wy o tym sądzicie? Zachęcam do komentowania, jednak to nie koniec, bo na marszu Rafała Trzaskowskiego także nie zabrakło incydentów. Jednak tu nikt z nikim nie chciał się naparzać, nikt nie chciał nikomu robić krzywdy, no oprócz nasłanego pisowca z telefonikiem komórkowym jak dzieciak w gimnazjum, po to, by ten prowokował uczestników tego zgromadzenia pytaniami i hasłami proprawackimi, pronawrockimi. E, mówią, że nagrywają prowokatorów, choć mają doskonałą świadomość, że sami nimi są. Są do tego stopnia zindoktrynowani, po prostu najzwyczajniej, mówmy jednym krótkim słowem, głupi, że swoimi wybrykami chwalą się w sieci tylko po to, by zebrać poklask pisowskiej gawiedzi.
Pokaż twarz od razu.
Pokaż twarz. Pokaż.
Z lewicy czy z prawicy,
Po, pokaż twarz. Pokaż.
Ale spokojnie, z dobrych informacji, na szczęście tych u nas także nie brakuje. Jest chociażby news o babci Kasi. Babcia Kasia, jak pewnie Państwo w checkpress kropka p l czytaliście, nie była w stanie z uwagi na złamaną nogę w trakcie miesięcznicy przez innego pisowskiego bydlaka pójść przez całą tą trasę, jednak nie dała za wygraną i na starcie marszu pisowców na rondzie de Gaulle'a no, stanęła ze znaną dla siebie flagą, ale także z tabliczkami, które wprost nazywały zachowanie pisowców, a głównie zachowanie i postępowanie, sposób bycia czy brak charakteru nominata Nawrockiego w sposób bardzo jaskrawy. No to oczywiście nie podobało się pisowcom, jednak dzięki szybkiej interwencji grupy antykryzysowej udało jej się pozostać w tym miejscu na tyle widoczną, że kilku z nich było w szoku, gdy ją mijało.
A jest zespół antykonfliktowy.
I chyba jak chodzi o kwestię marszu, to tyle. Ja Państwa zachęcam do komentowania, jakie były Wasze wrażenia. Wiem też od Państwa, że mnóstwo do nas na nasz Facebook i mail dotarło zdjęć Państwa, którzy u nas już na antyprawach kropka p l kilka t-shirtów na marsz zakupili. Cieszymy się, że Wam służą, cieszymy się z Waszych zdjęć, cieszymy się, że je Państwo do nas przesyłacie. Jakie były Wasze wrażenia, jak chodzi o marsz dwudziestego piątego maja? Zachęcam do komentowania, bo przed nami, nie ukrywam, temat numer to prawie że trzy, już nie aż tak miły, a bardziej żenujący. Temat frapujący, temat sprawiający, że wielu z nas po prostu wstydzi się za to, że no, jesteśmy Polakami, ale z takim, a nie innym prezydentem. Jesteśmy dumni z naszej narodowości, jednak ta duma czasem musi być schowana do kieszeni, gdy słyszymy, co bredzi naczelny rezydent kraju, rezydent Andrzej Duda, który twierdzi, że choć jego kadencja nieuchronnie, nieubłaganie w ciągu dwóch miesięcy dobiegnie ostatecznego końca, ten planuje zostać w polityce. A pytany o problem, jaki mógł załatwić mając dziesięć, dziesięć lat, jak chociażby niższy C I T dla rodzin wielodzietnych, gdy my borykamy się z tym problemem od lat, chodzi właśnie o demografię i o brak przyrostu naturalnego. Ten twierdzi, że nie przez dziesięć lat mógł to załatwić. On ogarnie to w niecałe dwa miesiące.
Lat swoich rządów nie wprowadził pan P I T u zero procent dla rodzin z dwójką i więcej dzieci. Nie uważa pan, że poziom dzietności w Polsce to jeden z naszych największych problemów?
Dobre pytanie i ważne zadanie na przyszłość. Biorę to na siebie.
Ale jest pan w stanie jeszcze spełnić to zadanie?
Co on powiedział, powiedziałem.
Dwa miesiące ma pan prezydentury. To nie jest pan w stanie wprowadzić tego.
Prezydentury.
A to co, zamierza pan dalej być w polityce?
A kto powiedział, że nie?
A, to ciekawe. To co pan zamierza robić po szóstego sierpnia?
No to zobaczymy.
Ostatnie wydawnictwo Jana Pińskiego pokazało nowy tytuł, to książka Debil autorstwa Aleksandry Sarny. No to książka, na której okładce jest właśnie ten, a nie inny rezydent PiSu. Rezydent, który w odpowiedzi na szokujące zarzuty na temat Nawrockiego słynnych woreczków, kibolskich ustawek czy kontaktów ze zorganizowanymi grupami przestępczymi nie widzi w tym nic zdrożnego. Więcej, próbuje trywializować ten problem, nazywa go także czymś normalnym w młodości. No nie wiem, czy Państwo, gdy byliście młodzi, chodziliście z pałkami na mecze i głównym celem tej pseudo-rozrywki było to, by później trafiać na dołek po tego typu kibolskich ustawkach. No moja młodość wyglądała nieco inaczej. Domniemuję, że Państwa również. No nie spędzaliśmy jej na stadionie z kasetem w ręce czy innym niebezpiecznym przedmiotem, a w miarę cywilizowany sposób jednak zdaniem Dudy właśnie takie dorastanie, taki okres adolescencji winien być przez rodaków wynagrodzony wyborem go na nowego prezydenta.
Prezydent jako zade- zadeklarowany kibic piłkarski myśli o kibolach i kibolskich ustawkach, które często kończą się interwencjami policji, obrażeniami, a bywa, że i śmiercią, o czym co jakiś czas donoszą media.
Kurczę, no panie redaktorze, muszę się przyznać, że jako taki nastoletni chłopak yy, jeszcze w latach osiemdziesiątych sam bywałem na stadionie w Krakowie, tam na, na bardziej, na, na stadionie Krakowi, tam na, bar, na najbardziej takim ognistym sektorze, w punkcie bardzo zapalnym. Yy, no cóż.
Ale bił się pan?
Nie, nie biłem się, ale byłem w miejscach, gdzie się bito.
No to jak się jest w miejscach, w których się bije, to się chyba bije. Przecież nie można stać, bo można dostać.
Ja na szczęście się nie biłem, ale byłem wtedy jeszcze bardzo, bardzo, bardzo młody. Bardzo byłem wcześniej nastoletni i, i, i inni po prostu byli dużo silniejsi ode mnie, dlatego nie uczestniczyłem w, w bijatykach, ale, ale widziałem je z bliska i byłem tam i, i, i wielu moich kolegów.
Ale czy bijatyki są okej? No bo często ranni są policjanci.
Nie, nie są okej, nie są okej, panie redaktorze, ale wszyscy wiedzą, że chłopcy, a zwłaszcza chłopcy tacy mocni, męscy, jak są młodzi, to, to, to lubią się poszarpać i, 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 i zachowują się t- trochę jak takie małe niedźwiadki, tak? Czy
No cóż, można tylko i wyłącznie powtórzyć słowa Żulczyka lub zacytować tytuł książki, o której mówiłem Państwu na początku. Jednak co Wy o tym sądzicie, to mnie najbardziej ciekawi. Zachęcam Państwa do komentowania tej błazenady pisowskiej, tego idiotyzmu w najczystszej postaci, no bo jak nazwać faceta, który wychodzi przed kilka milionów słuchaczy i widzów po to, by pokazać, że Nie tylko niewiele umie, ale że staje po stronie zła, nazywając zło dobrem de facto, przebiegunowując definicje, jakie winny być chyba dla wszystkich ludzi cywilizowanych i racjonalnie, logicznie, a może chociaż przyzwoicie myślących, oczywiste. Zachęcam Państwa do komentowania, podobnie jak do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Mega nam to pomaga w tym, by znów i cały czas dla Państwa nieustannie tworzyć nowe treści. To nic nie kosztuje, a nas naprawdę motywuje. Klikajcie subskrybuj, pamiętajcie, że łapka w górę i oczywiście o komentarzach. Zachęcam też do tego, by odwiedzić nas na antyprawak kropka p l. Jak mówiłem, cały dochód z naszego sklepu antyprawak kropka p l przeznaczamy w inwestycje, jak już Państwo widzicie, w nowych ludzi, a także w nowy sprzęt. To dziś zajawię, że po godzinie dziewiętnastej Roman Mańka, analityk i filozof, ze swoim nowym już formatem na naszym kanale mnóstwo o nowym sondażu wyborczym w dyskusji z Mariuszem Gzylem. Roman Mańka punktualnie dziś dziewiętnasta trzydzieści. Zapraszam też na checkpress kropka p l, podobnie jak do naszego Facebooka, gdzie można kliknąć lubię to, jak żeby inaczej, także dołączyć do naszej zamkniętej grupy dyskusyjnej, zamkniętej, bo wolnej, bo odsiewanej od pisowskich troli, gdzie sporo ciekawych dyskusji, jeszcze więcej interesujących waszych postów. Dobrego i spokojnego dnia. Zapraszam Państwa na nasze drugie spotkanie dzisiaj. To oczywiście niezmiennie punktualnie o godzinie siedemnastej. Zachęcam do komentowania, lajkowania, udostępniania i do kliknięcia subskrybuj. Zapraszam punktualnie o siedemnastej. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.